Nazywam się Artur Sadłos i rzeczywiście zaczynałem w miesięczniku P S X Extreme, rysując komiksy i jakieś śmieszne ilustracje, które dzisiaj pewnie straszą strasznie suchym humorem.
Jak cała gazeta.
<laughs> Miała taki swój urok specyficzny.
Żartujemy.
To chyba było najsilniejszą jej, jej częścią, teraz jest bardzo profesjonalna. Dalej jakoś to poszło naturalnie. Ja właściwie zaczynałem w liceum rysować jakieś proste rzeczy, bo zacząłem bardzo późno. Nie jestem z tych osób, które zaczynają od dzieciństwa i rysują cały czas. Spodobało mi się i jedna z pierwszych rzeczy, jakie rysowałem, to były, nie wiem, jakieś orki z Warhammera, jakieś rzeczy z anime, z Dragon Balla, który wtedy leciał. I naturalnie przez rysowanie do P S X Extreme i szkolenie warsztatu z czasem odkryłem, że jest cały rynek koncept artu. No i wsiąknąłem w to. Tak skracając historię, zacząłem pracować w Techlandzie, gdzie pracowałem przy Dead Island, Call of Juarez, dwójce i trójce, gdzie jakby podszkoliłem taki warsztat przy pracowaniu przy grach. W międzyczasie robiłem zlecenia do różnych firm też właśnie tego typu, mniejsze lub większe. No, obecnie pracuję w Platige Image, gdzie pracujemy przy bardzo różnych projektach, ale też to są gry. Jedną z tych gier jest znany God of Fire, który teraz Platige promuje. To jest w połączeniu ze studiem Vivid Games. I robimy też cinematiki do różnych znanych marek, niektórych nie mogę powiedzieć, będą pewnie niedługo ujawnione. No i tak.
Czy kiedyś w ogóle ci przez myśl przeszła taka myśl, przez głowę ci taka myśl <laughs> w ogóle przeszła, że twoje prace znajdą się w galerii sztuki, w miejscu, gdzie tą sztuką się też handluje i to za całkiem niemałe pieniądze często różne nowoczesne obrazy są sprzedawane. Czy to dla ciebie totalne zaskoczenie?
Idea jest, znaczy, może nie tyle zaskakująca, co odważna dosyć, bo wiadomo, że te prace są drukowane. To jest największy problem, jaki uważam z tym, że to ktoś musi dojrzeć, że to jednak jest kolekcjonerski przedmiot, który to jest zadbany o to, żeby każdy był ponumerowany i wartościowy. A fakt, że to trafiło do galerii, to i tak uważam, że dosyć długo to trwało, dlatego że to, co się dzieje właśnie w konceptarcie, w ilustracji takiej do filmów czy do gier, jest jakby naturalnym przedłużeniem tego, co, nie wiem, powiedzmy działo się w renesansie, gdzie wielcy artyści nie rysowali rzeczy na ścianę, żeby sobie wisiały i żeby były wielką sztuką, tylko to były właśnie jakieś freski w kaplicach, to były zamówienia dla różnych ważnych osób, które potrzebowały portretu albo widoku i to niczym się właściwie nie różni od tego, co dzisiaj robimy. Wiadomo, dzisiaj to jest na inną skalę, ale wciąż są to rzeczy, które mają być świetnie technicznie i treściowo, tyle, że są używane akurat teraz do gier, a nie wisi to na ścianie. I dobrze, że to trafia w tym momencie do ludzi w ten sposób, dlatego że to nie, dla mnie nie ma różnicy w wartości pomiędzy tamtą sztuką a tą. No kwestia to jest, że tamte są rzeczy stare. To jest bardzo nowe i to wszyscy muszą się do tego przyzwyczaić. Oczywiście wiadomo, że jest bardzo różny poziom, Ale ten najlepszy w niczym nie ustępuje.
A czy nie spotkałeś się z takim, może lekceważenie to zbyt duże słowo, ale takim pobłażliwym traktowaniem, że a jakieś malowanie o gierkach, a tu nagle okazuje się, że jest na to popyt, jest zainteresowanie?
Właściwie to nie, nie spotkałem się. Znaczy, znaczy tak, takie zdanie może gdzieś blisko pojawia się, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi. I to jest bardziej problem taki wytłumaczyć, co ja robię osobie, która nie jest w ogóle zainteresowana e, stroną produkcyjną gier, ale w dzisiejszych czasach gry są już wszędzie, reklamy są w kinach, już nie mówię o świecie, mówię u nas o Polsce, że można zobaczyć reklamy w telewizji, e, są w radio, są w kinie, więc gry już nie są czymś takim, e, jak były powiedzmy dziesięć lat temu, że to sobie grają tam e, jakieś takie zahukane chłopaki gdzieś i to, że to jest dla dzieci. Już nie jest dla dzieci, jest to duży przemysł, który prześcignął, jeżeli w ogóle to jest jakaś miara zyskami, przemysł filmowy. E, dlatego właściwie już się nie spotykam z czymś takim. Jedyny problem jest z wytłumaczeniem, e, co robię niektórym osobom, ale jeżeli chodzi o taką publikę e, powiedzmy internetową, medialną, nie, nie spotkałem się z tym. To już jest całkiem normalna rzecz.
Pod koniec miesiąca będzie aukcja tych wszystkich dzieł, które za nami są tutaj wystawione. Spodziewasz się dużego zainteresowania, czy może już się pojawiły jakieś pytania o kupno? Nie pytam o kwoty dokładnie za twoje dzieła, ale tak generalizując, myślisz, że za kilka, kilkanaście lat będzie można z tego żyć, tak jak się żyje z malowania, sprzedaży obrazów? Naj, najlepsi artyści właściwie na tym zarabiają.
Bardzo bym chciał, to byłby dobry dodatek do, do, do dochodów. A jeżeli chodzi o taką stronę techniczną, czy to się już cieszy zainteresowaniem i jak to dalej będzie szło, to trzeba zapytać chłopaków tutaj z galerii. Wiem, że mają takie bardzo długofalowe plany na to, że to nie jest kwestia zrobimy pierwszą wystawę i jak się uda, to idziemy z tym dalej, a jak się nie uda, to nie. Tylko na kilka lat to jest rozplanowane i bardzo dobrze, bo trzeba uświadomić nabywcom, którzy tutaj przychodzą zazwyczaj po rzeczy, które są namalowane tradycyjnie do tej galerii, nie są przyzwyczajeni do tego, że to ma taką samą wartość jak, jak każdy inny obraz, który poza wartością taką estetyczną ma też wartość jako portfel, taka portmonetka. Wieszam sobie na ścianie przedmiot, który ma też procentować. Jeżeli jest teraz warty tysiąc złotych, no to chciałbym, żeby za parę lat był warty powiedzmy tysiąc trzysta i żeby to rosło jako przedmiot kolekcjonerski.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Jest ze mną Izabela Zelmańska, która namalowała to, co za nami widać i nie tylko to, bo zajmujesz się już jedenaście lat tym, z tego co się dobrze orientuję.
jedenaście lat, jeśli chodzi o grafikę dwa D, sześć lat w game devie ogólnie.
A z jakimi grami miałaś styczność? Gdzie możemy podziwiać twoją twórczość?
Mm, Techland, Dead, Light, Dead, Dead Island, Riptide oraz Spectral Games, Global Ops <laughs> Commando Libya na przykład.
Island?
Od tego zaczęłam. A, a także teraz W The Astronauts, The Vanishing of Ethan Carter.
Właśnie, to jest bardzo ciekawe, bo Adrian Chmielarz bardzo promuje fotogrametrię. Mogłoby się wydawać, że tam nie są potrzebni tacy artyści koncepcyjni, bo wszystko można sfotografować, wszystko można do gry przenieść, ale chyba się mylę.
Koncept artysty zawsze się przydaje, ponieważ y, <clears throat> używamy fotogrametrii, ale także ją przetwarzamy, y, tak żeby wydawała się ciekawsza, y, żeby to było także coś poza realizmem, żeby to było, nie wiem.
No tak, tam jest sporo fantastyki w tej grze, z tego co się orientuję.
Tak. Mhm.
Trzeba wszystkie domalować, te efekty specjalne, jakieś przejścia, portale, z tego co na tych pierwszych animowanych gifach widzieliśmy.
Tak, tak.
To rozumiem, że ty się zajmujesz tymi, tymi kwestiami, czy czym, do, czym dokładniej?
Jestem charakter artystą, zajmuję się designem postaci i modelowaniem, teksturowaniem, głównie tym.
A wracając jednak do tej grafiki dwa D, w której najdłużej w cudzysłowie siedzisz, tak? Już jesteś jedenaście lat w biznesie, a powiedz, ile czasu trzeba malować, jak bardzo się starać, żeby zacząć w ogóle pracę w branży, żeby zacząć zarabiać na tej swojej, na swoim talencie?
No, to chyba zależy właśnie od tego, ile czasu poświęcamy na, na to hobby. No różnie, <laughs> przeróżnie naprawdę.
Czy możesz powiedzieć, jak grasz w jakąś grę taką typową dwuwymiarową, czy podchodzisz do tego jak zwykły gracz, po prostu się dobrze bawisz, czy tam gdzieś z tyłu głowy masz jakiś pomysł, że o, tu coś fajnie namalowano, tutaj jest krzywa kreska, mi się nie podoba, która gra dwuwymiarowa jest najładniejsza? Teraz wszyscy się zachwyca, zachwycamy Child of Light od Ubisoftu. Czy ty też się tym zachwycasz, czy to jest tylko pod publiczkę robione takie pseudo-indie?
Niestety nie grałam w to. Ostatnio mało mam czasu na gry. Ale moją ulubioną grą, taką w sumie dwuwymiarową, trzywymiarową jest Train.
Mhm.
I podchodzę do gier tak jak gracz, czyli zachwycam się po prostu grafiką. No.
Bez zbędnej analizy.
Bez zbędnej analizy. No nieraz mi się włącza faktycznie <laughs> jakieś takie oko grafika, <laughs> czyli że o coś, coś tutaj niedorobione, czy coś tam.
A powiedz, jak zareagowałaś na propozycję wystawienia w Galerii Sztuki twojej twórczości? Czy może wcześniej już się z tym spotykałaś i co dla ciebie chleb powszedni?
Jest to pierwsza moja, pierwszy mój wernisaż i ogólnie na taką skalę. No i byłam zachwycona <laughs> oczywiście, jak zgłosili się do mnie.
Myślisz, że będzie to początek pewnej inicjatywy, pewnego trendu, czy raczej jednorazowa taka akcja? Czy może masz już jakiś odzew od ludzi, od zwiedzających?
A mam nadzieję, że to nie jest jednorazowe i to się jakoś rozwinie, ten, <clears throat> ten trend i będzie rosło zainteresowanie.
Okej, dzięki wielkie za te parę słów.
Dziękuję.